Hating, krytyczne uwagi, krytyczne oceny, tak, mm, jakieś oczekiwania, roszczenia, osądy. Skąd to się bierze? Może czas wziąć się za to. To jest coś, co, z czym warto się mierzyć na początku, tak? Jako, jako początkujący bloger, czy ktoś, kto robi wywiady i, i ma jakby do czynienia z, ży-, z żywymi organizmami, tak? Z ludźmi, którzy reagują w sposób żywy, ale też często stereotypowy, gdzie tak naprawdę często nie widzą ciebie, tylko mają jakieś wyobrażenie o tobie, często nałożone kulturowo, wzorcowo. Jeżeli te wzorce nie działają, tak, w ciemnogrodzie nie, nie działają i to gdzie ludzie trochę są takimi kryptowrogami, tak, nastawionymi wojowniczo do, do świata, do innych, gdzie udają tak kogoś, kim nie są, to w tym momencie właśnie może się ten jad gdzieś z ludzi sączyć, który też, jakby nie patrzeć, też ich w pewien sposób rozkłada i powoduje ich ograniczenia, ich róż-, i różnego rodzaju patologie, które na przykład no, generalnie są związane z tym, że ludzie tacy robią coś wbrew sobie, gdzie tacy ludzie mają pewien jakby status bycia niewolnikiem, takim niewolnikiem, który ma coś robić pod groźbą, tak warunkowe, warunkowa akceptacja powoduje właśnie, jeżeli natrafia na człowieka, który się na to godzi, ale robi to jakąś, jakimś, jakąś ceną, jakimś kosztem siebie, no to może mieć opłakane skutki, a przynajmniej sprawiać, że ten człowiek gdzieś tam, będąc poraniony, różnie, różne mechanizmy obronne mogą się załączać i albo będzie wycofany, zamknięty, albo z kolei będzie działał z agresją i będzie taki zamknięty, czy też będzie, będzie naiwny, tak? Gdzie nie będzie wiedział za każdym razem, na co zwracać uwagę w działaniu, ponieważ jego jakby wewnętrzny system immunologiczny będzie zaburzony. To trochę tak jak ze szczepionkami, tak? Kiedy formuje się nas układ odpornościowy, dostajemy ciemnogrodzką szczepionkę, która powoduje, że układ ucząc się, tak, co to znaczy zdrowie, no, dostając jakieś ciała obce, jakieś różne, że słyszałem, tam są substancje, no to przyzwala potem na to, żeby jakiś tam poziom różnych toksyn się utrzymywał w ciele. I to jest taka metafora też pokazania, że jeżeli układ nerwowy, układ odpornościowy nie wie, co to, jak, jak wygląda zdrowy wzorzec, no to w tym momencie mogą się właśnie robić takie problemy, gdzie jakby ten koń trojański będzie powodował pewne spustoszenia i koniec końców sprawiał, że my jako władcy własnego królestwa będziemy gdzieś tam spali w przedsionku i, i nie będziemy wierzyć w siebie, i, a przez to nie wiedzieli, że ten, to królestwo należy do nas, czyli ten organizm, to ciało, ten umysł, jaki posiadamy i możemy z niego zrobić e, użytek e, taki, jaki chcemy, tak? Bo mamy do tego prawo. Natomiast mówię, jeżeli opieramy swoje życie na pewnych fałszywych, niepełnych informacjach, niesprawdzonych, to tworzą się pewne wyobrażenia, tworzy się ten śmietnik, tak, w którym nie potrafimy sobie radzić. E, I gdzieś ten śmietnik często pojawia się przez pryzmat taki, że my chcemy na przykład tą wiedzę zdobywać, tak jesteśmy otwarci na wiedzę, ale przez takie niepełną właśnie podejście do tej wiedzy, gdzieś tam coraz więcej tych książek czytamy, gubimy się gdzieś po drodze, bo brakuje też książek takich, które mogłyby opisywać, po co są książki, po co jest wiedza, jaka jest istota w ogóle informacji, kim jesteśmy, jakie mamy poziomy świadomości, jakie zakresy. To jest podstawa do tego, aby się móc swobodnie komunikować i wiedzieć po co, na jakim jesteśmy poziomie, co w tym momencie jest dla nas potrzebne, jak fragmentarycznie, czy jak całościowo odbieramy już świat na jakiej skali. To jest standard niewątpliwie, który teraz jakby będzie <laughs> potrzeba wprowadzać. To jest, to jest coś, co daje nam wreszcie zabawę w wyrażaniu swobodnym siebie. I tu nawet nie chodzi o to, czy jesteś prekursorem, czy tworzysz coś nowego, bo tak naprawdę wiesz już na tym poziomie fraktalnym, gdzie się już rozwijasz, że wszystko jest ze sobą połączone i tak naprawdę najwięcej możesz dać dla świata, jakby im więcej, im, im bardziej dobrze czujesz się sam ze sobą. Ponieważ ten stosunek do siebie samego, jeżeli on jest zdrowy, pełny, e, oparty jest z jednej strony na bezwarunkowej miłości, takiej akceptacji, przez to wszelkie napięcia, jakie są, one też się neutralizują i e, wyciągane są wnioski, dzięki którym następnie te napięcia już tak jakby nie zostają, to mm, i otrzymujesz w tym momencie wiedzę, cenną wiedzę poprzez żywe doświadczenie, które pozwala ci za każdym razem na wczuwać się w daną perspektywę i, i uczyć się tego, że na przykład cokolwiek zrobisz, to ten przekaz będzie w, w całym zakresie, w całym, przeka- w całym zakresie oceniany, odbierany po prostu z wszystkich możliwych sposobów widzenia. Ktoś będzie zwracał uwagę na wygląd, na głos, na ton głosu i tak dalej. I teraz dzięki temu wiesz, że na przykład jeżeli jesteś w środowisku ludzi, którzy są otwarci, są przyjaźnie nastawieni, to tacy ludzie będą oceniać pozytywnie, będą bardziej właśnie całościowo zwracali uwagę na, na twoją osobę. Natomiast jeżeli będziesz, będziesz gdzieś w, w środowisku ludzi, którzy są gdzieś warunkowo tak, wychowa- wychowywani, nastawieni na cele, na konkrety, to tacy ludzie bardziej będą, będą właśnie oceniać fragmentarycznie, będą zwracali uwagę na jakieś konkrety, w zależności od tego, czy są nastawieni na, jak mają jakieś oczekiwania, to będą bardziej na przykład zwracać uwagę na błędy i tak dalej. I też, tego oczywiście tylko napomknę, zaraz mi bateria padnie, więc Więc mamy tutaj mm, do czynienia też z różnymi krytykami. I teraz jeżeli jest słaby krytyk, to jest krytyk, który nie ma doświadczenia i on mówi często coś, wyraża często jakieś emocjonalne impulsy, które rzutuje na innych i, i one nie mają za bardzo jakby tutaj związku z rzeczywistością. To jest bardziej coś, że jeżeli ktoś ciebie nazwał jakoś przy innych, to wpłynęło na ciebie, to w tym momencie masz także samodzielnie też mm, potem przekazujesz to dalej, ten impuls emocjonalny o jakimś tam zabarwieniu. Czyli to jest taka prosta gra impulsów, tak? Gdzie w pewnym momencie ten impuls trafia na istotę, która już potrafi go rozpoznać i w tym momencie może go zneutralizować, ale może też go przetransformować w energię. Więc tu już się pojawiają jakby nowe obszary, dzięki którym jakby możesz wykraczać poza tę uwarunkowaną tożsamość, e, która gdzieś, e, jeżeli jest, czujesz, to się czuje wewnętrznie, że coś cię blokuje, coś nie pozwala ci się wyrażać jasno siebie <laughs> I, i, i wtedy no, masz zabawę, bo wiesz, że tak naprawdę coś jest nie tak i nie oszukujesz siebie. To jest przede wszystkim masz pełną komunikację ze sobą. Jeżeli coś jest nie tak, to wiesz, że jest nie tak i nie musisz w tym momencie udawać, że jest inaczej. I dzięki temu, no, prawda cię wyzwala, czyli pełne samopoczucie z samym sobą pozwala ci odkrywać pewne nieścisłości, pewne błędy, naświetlać się światłem, taką uwagą, światłem własnej samoświadomości i to samo się uzdrawia. To jest trochę tak jak z bólem. Jeżeli coś cię boli, to czujesz to, automatycznie tam płynie twoja uwaga i uzdrawia to miejsce. Dlatego wszelkie jakieś takie zamknięcia, blokady właśnie wynikają z tego, że człowiek ma jakby stosunek emocjonalny do jakiejś emocji, czy do czegoś, czegoś się wstydzi, przez to to jakby próbuje zamykać, ukryć sam przed sobą. Wiadomo, że się nie da, więc tworzy się pewne więzienia, które blokują, zamiast rozumieć od podstaw, od istoty problemu to, co nas męczy, a przez to móc wzbić się ponad to i zobaczyć z wyższej perspektywy, czy też wniknąć w istotę problemu, żeby dotrzeć do korzeni, czyli do tego momentu właśnie nieporozumienia, gdzie powstał jakiś mały dysonans, jakieś pewne niedopowiedzenie, jakiś pierwszy niepołączony czy niedoenergetyzowany obszar, który sprawił potem, że się mogło to powiększać, ta martwa pewna przestrzeń, która właśnie potem prowadzi do tego, że do tych różnych błędów. I teraz albo jest martwa, albo jest osłabiona. Więc, e, <laughs> więc no tyle na razie. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Jasny.